Adam Asnyk, Nieśmiertelni. Przez mgły czasu, w otchłań wieków zaglądając, widać w dali pośród mętnych plemion ścieków, wśród burzliwej ludów fali, nieśmiertelnych, co przetrwali długą kolej pierzchłych wieków. W próchnie ziemi, w dziejów pyle rozjaśnione twarze świecą, ku nieznanej ich mogile duchy nowych mężów lecą, by wyprosić światła nieco na jutrzejszą świtań chwilę. Na świeczniku z trupich kości, niezgryzieni pleśnią rdzawą, stoją żywcem wśród ciemności nad przebrzmiałą życia wrzawą i płomieniem swym jaskrawo oświecają twarz ludzkości. Każdy w swego wieku łonie całą jego myśl zawiera. Ster przyszłości biorąc w dłonie, nową jutrznię rozpościera, a zaczęta przezeń era nieśmiertelne wieńczy skronie.